Witam wszystkich. O, jest ze mną Mr. Creeper i Kacper97, a ja jestem Osa.
A.
Odezwij się, Mr. Creeper.
Witam wszystkich.
Kacper, twoja kolej.
A, cześć.
No, siema. I to będzie survival na super płaskiej pustyni. Będziemy musieli przetrwać jak najdłużej. I będziemy mieli tylko jedno życie. I ewentualnie jak ktoś zginie i długo będzie musiał grać sam, to po prostu jak dojdziemy do następnej wioski, to on się zrespi. No tutaj niestety nie mam ustawionego hardcora, nie udało się. To jest nasz spawnik. O. Tutaj jest sklepik. Można ich dręczyć, jak się nam będzie nudzić. I będziemy już chyba zaczynać. Właśnie zapadła noc, to fajnie, że dopiero teraz zaczynamy.
Dobra.
Może Mr. Creeper niech ustawi dzień.
Oki.
O, właśnie walnął się o kaktus. I będziemy musieli kopać dosyć głęboko, żeby zdobyć jakieś surowce, no ale najpierw musimy posadzić sadzonki, które sami mamy, że tak to określę, zanadrzu. I musimy zdobyć jakieś 30 lewc. Dobra, chodźcie, rozpakowujemy sprzęcik.
Creeper, nie bij mnie.
Chodźcie, chodźcie, zero walki teraz.
Ała.
Ogarnąć się, bo banuję. O, taki sprzęcik, podstawowy. Pyk, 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 ja jestem żółtek. Pyk.
Ja mam szarą zbroję.
Pyk.
Ej, a ja mam czerwoną zbroję, jak fajnie.
Dobra, i zostawiamy sobie EQ tylko najważniejsze.
Czerwona jest do pedału.
Dobra, no to idziemy. O, walnąłem się. Kurde, zbroja mi się uszkodziła.
Zdarza się.
Ej, dobra, wiecie co? Bo ja... Oj, ej, tam widziałem to... Uciek, zobaczymy co...
Ej, co jest? A, kaktus.
Ej, patrzcie, co mają ci osadnicy do sprzedania.
A fajnie, że nie mamy im nic do zaoferowania.
Ale może da się im coś sprzedać, człowieku.
LOL! 7 szmaragdów i diaksowy hełm. Ale nie, dobra, idziemy, popiąć się.
Ej, 9 strzał to jest jeden szmaragd u jednego z nich.
Dobra.
Co?
Za 9 strzał dostaniesz jeden szmaragd, więc...
Co, u którego?
Tego tutaj, białego księdza.
O, a, nie, za szmaragd dostaniesz 9 strzał, więc wiesz.
No, dobra, odsunąć się, ja chcę z nimi pohandlować. Składam im propozycję. Chodź tu, mały. Za węgiel. Dobra, i generalnie nie będziemy mogli zostawać w wioskach dłużej niż na tyle, ile będzie trzeba, czyli aż wyrosną drzewka lub jedna noc. I ten. I tak w zasadzie nie będziemy też budować domków, ewentualnie będziemy wracać do spawna. Ej, dobra, jakie to są kordy? Będziemy musieli je pamiętać.
Ja ustawię sobie set tego pointa.
Już ci mówię. Dobra, cześć, sprawdzę, jakie są kordy wewnątrz spawnu.
Dobra. No to idziemy. Tutaj widzę na horyzoncie świątynię. O, jest Filip.
Ja tutaj piramidę znalazłem.
To jest świątynia. I piramida.
Minus 613, 64, minus 544.
Ale ja już mam set pointa, spokojnie. Waypointa.
Miło, że nas informujesz, ale po prostu sobie zapisz na kartce. Ej, nie, wyjdź, wyjdź ze świątyni!
A, dobra.
Wyjdź ze świątyni! Człowieku, gdzie creeper jakiś zajdzie od tyłu.
Wyłaź z tej świątyni.
Ja już jestem na dole i już ją ograbiam.
A dobra.
O ty. Ej, jakiś mały
Zdjąłeś tą
Jest
osadnik tutaj biega.
płytkę na...
całą wełnę niej.
Zdjąłeś płytkę?
Ej, chłopaki, czekajcie na mnie.
Tak.
Dobra, co tu ciekawego było?
Pod spodem mamy TNT 3 rzędy.
No ale, no świetnie. A co ciekawego było w tych skrzynkach?
Zaraz ci powiem. Wodę mam u góry, muszę ją zabrać. Nie, bo gdzieś na dół.
Ej, dobra, TNT nie bierz.
Dlaczego TNT się przyda?
Dobra, tu nic nie ma.
A, myślisz?
Pomoże.
Dobra, chodźcie. Ej, co było w skrzynkach?
W skrzynkach zaraz ci powiem, tylko poczekaj, TNT zabieram. Dobra, zabrałem.
Czekaj,
Powiem ci tak, w skrzynkach miałem 12 sztabek żelaza, 7 sztabek złota, enchant bunk oddychanie 2, 24 zgniłe mięsko, 24 kości i 9 TNT znalazłem.
Ej, dobra, to enchant booki na razie zostaw, mogą się nam potem przydać.
Ale zabieram tego skrzynki. To się przydadzą.
A, skrzyneczki? No, będziemy sobie robić jakieś coś w stylu takich... O kurde! Jest dobrze, że tu jest woda. Coś w stylu takich...
Spadłeś?
No... Niestety.
Ej, człowieku, jak ty zrobiłeś te fajne klocki, na których jest jakby twarz creepera?
Tak się łatwo to zrobić.
Jak?
Stawiasz twarz creepera na klockach. A, mówisz o piaskowcu.
A. No.
To jest rzeźbiony piaskowiec, nie wiem, jak go zrobić. Ej, dobra, mam 6 wełn.
Co to tak jest?
Jeszcze 3 wełny ogarnijmy, to będzie do łóżka.
Ej, ale ta woda jest moja, złodzieje jedne.
Super.
Auć, spadłem. Jej, mam pomarańczową wełnę.
Ej, dobra. Niebieskiej nie biorę. Nie chce mi się jej brać. No zresztą.
Dobra, to ja wezmę jeszcze tą pomarańczową.
Pomarańczową z dworu trzeba zabrać.
Wziąłem 9 pomarańczowych, więc jak coś będziemy mieli na łóżko.
Człowieku!
Ten grobowiec będzie twoim grobowcem!
Ty. Synek, bo jak ci z łuku przypakuję.
Ej, przecież masz swoją wodę. Kit, że nie możesz jej wylać tak wysoko, ale masz swoją. O, co my tu mamy?
Dobra.
Ale to jest wełny.
Do góry ja idę zebrać z tego. Po co?
Dobra, ja wchodzę na szczyt i patrzę, czy nie ma czegoś ciekawego.
Na szczycie nic nie ma ciekawego, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
Mam na myśli, czy dookoła nie ma nic ciekawego. Dobra, chłopaki, spadamy teraz już stąd.
Ja zabieram wełnę, poczekaj, łóżko się przyda potem.
Ale już mam 9 wełn.
A, to spoko.
Mówiłem ci, że mam wełnę.
O ty.
Dobra, idziemy.
No poczekaj, to jeszcze jest od cholery wełny.
A wełną przecież zawsze może się okazać, że wełną można handlować z osadnikami.
Co?
Myślicie, że duchy świątyni czy cokolwiek tam jest, będą zadowolone z tego, że ich ograbiamy?
Nie, w świątyni co najwyżej respią się creeperki.
A, to spoko. Tylko?
Nie widziałem creepera w świątyni.
Ja widziałem i mnie nawet w niej zabił. Na survivalu, jak sobie, na hardkorze jak sobie grałem.
Zdarza się.
Nie mam.
Ogarnij się, przestań mieć na wszystko wywalone.
Ja?
Nie ty, Kacper. Au.
Genius.
Dobra, chodźmy.
A właśnie, dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc ja pozdrawiam wszystkie panie, które istnieją na tym świecie. Wszystkie ładne panie i te mniej ładne też.
Jasne. Wszystkie ładne, dobrze to ująłeś, dobrze to ująłeś. Dobra, chodźcie, chodźcie wszyscy.
Chodźcie, chodźcie wszyscy. Jak z tej beznadziejnej reklamy.
Jezu, to mnie rozwala. Ona jest taka sztuczna, że mi się aż płakać chce. Patrzcie, przyjaciele. O, masz redstone.
Kto ma redstone?
O, wioska, wioska!
Tak, wioska na horyzoncie.
Kto pierwszy, ten lepszy!
O ty!
Szybciej.
Nie chcę nic mówić, koledzy, osa.
Jezu, on mnie dogania.
Ale problem jest w tym, że w wiosce nie ma drewna, bo to jest wioska na pustyni.
No i co z tego? Wystarczy, że postawimy drzewa. Mamy przecież trzy są...
Coś w tym jest.
Najpierw... A, jest dirt, dobra, bo tam mają te.
Ju, jest dirt.
Nie tylko dirt, panowie.
Płotek. I drzwi, oczywiście. Dobra, jedno.
Olał to.
I oczywiście żarcie, żarcie.
Chłopaki. Zboże, ja już tutaj zbieram całe zboże, jakie jest.
Dobra, zbieraj zboże i marchewki i ziemniaki. Ale tylko dojrzałe.
Nie jestem głupi.
Jasne.
O ty!
Dobra, czekaj, zostaw trochę dirta na sadzonki.
Czekaj, ja dirta nie podbieram.
Dobra, ja swoje sadzonki już posadziłem. Znaczy prawie posadziłem. Dobra, won. Nasionek nie biorę, bo mi po co one.
Jak to po co? A właśnie. Sadzonki. No dobra, to się wywali, tu się postawi drzewko.
Dobra.
Marchewki!
O, marchewki są super. Dużo żarcia dają. Ej, weź mi zarzuć od razu marchewką. Bo potrzebuję.
Nie.
Zarzuć marchewkę.
Tutaj są, to sobie podejdź i weź. Jest kilka jeszcze dojrzałych.
O, juhu. O, kolejne marchewki. I też ziemniaki ogarnij. Nie są aż takie dobre, ale przynajmniej nie trzeba ich przerabiać. A, i znajdźcie craftinga.
Spoko.
Dobra, ja już panowie zrespiłem pierwsze drzewko i mam zbroję.
Marchewka!
Też mam zbroję, każdy ma zbroję.
A ja mam już żelazną.
A.
Jak ktoś to jest? A panowie?
No bo przecież to jest kuźnia, ja od razu się do niej włamałem.
No i to weź, a co tam jeszcze było?
Właściwie tylko ta zbroja i hełm, co mam.
To podziel się hełmem.
Z kim?
Z nami.
Nie, na pewno.
Panowie, ja też gdzie się da sadzę już od razu warzywa, żeby na później też było.
Dobra.
Ej, mogę wam tego, mogę wam zrobić po żelaznym mieczu.
Masz ziemniaka jakiegoś lub jakąś marchewkę, żeby posadzić na pewno?
Ja mam trochę marchewek.
Tutaj są marchewki i ziemniaki, gdzie ja jestem, więc spoko.
Dobra, to...
Ja mam 11 marchewek, więc spoko.
A ziemniaki jakieś?
Ziemniaków nie mam.
To masz.
Dobra.
Dobra, posadzę go. A, niech to.
Ta powieś go, hehehe. Ej ty, jak tak szybko wyrosło ci to drzewko?
Ej, dobra, posłuchajcie, dam komuś nienaruszony napierśnik.
Daj mi.
Chcesz, to se weź.
To pierwszy do mnie dojdzie, to dostaję. Masz. Żelazny napierśnik wróciłem.
O, aż dwa były, fajnie.
Zaiste zacnie.
Ja mam na razie zieloną, żółtą zbroję na zbyciu. O, piecyki. Fajnie, że nie mamy drewna.
Ej, dużo pochodnie. Ej, dawajcie osiedlamy się w kościele, bo jest trzypiętrowy, tylko...
No, w kościele oczywiście najlepiej.
No bo jest trzypiętrowy, każdy będzie miał swój pokój, tylko trzeba dobudować trzecie piętro.
Człowieku, gdzie ty masz kościół?
No, to tak naprawdę to nie jest kościół, tylko siedziba tego ich przywódcy.
Zachodzi mi o dobre.
Nie zauważyłeś, że...
Ej, dobra, zbierać drewno. Pakiet. Jestem...
O, masz drewno. Czekaj, odsuń się. Moje drewno.
Zaraz wejdę.
Chodź do mnie, drewienko.
Jej, 8 marchewek. O, drzewko już wyrosło, jak miło.
To moje.
Spoko, spoko, nie ruszę. Biblioteczka i crafting table.
O nie, zostały nam tylko 2 minuty nagrywania.
Ej, przydałby się cobblestone.
Zdarza się.
Przydałby się cobblestone, panowie.
No to z drewna zrobimy se... Wiesz co?
Kilofy, aski. O, płytkę naciskową znalazłem.
No, gdzie są te? Gdzie są craftingi?
Ja postawiłem tutaj jedno obok drzew.
W kilku domach. Ogarnij taki domek, który...
O, dobra, znalazłem. Ej, dobra, nie róbcie kilofa, ja mam drewnianego, więcej nie będzie trzeba. Choć nie, będzie trzeba, zanim przebijemy się do kobla. Dobra, ale ogarnąłem.
Ej, ktoś chce drewnianą sikierkę? Tam troszeczkę użytą mogę dać.
Nie, dzięki. Ja popytam, czy... Ej, panowie?
Piecyk już mamy.
Ej, użyłem tą sikierkę tylko 3 razy.
Panowie, mam szmaragda.
No.
A za co z nim handlowałeś?
16 zboża.
O, spoko. To już szmaragd za 12.
Ten chce kurczaki. A ten za szmaragd...
Większość z nich chce szmaragda, niestety.
Tak, ten mi da za szmaragda 7 arbuzów.
O Jezu, 16 niepieczonych kurczaków.
Trzy drzewa w sobie.
11 książek? On chce 11 książek. Nie odchodź, czekaj.
A ten za... Ej, ten za szmaragda da mi 2 glowstone'y.
Nie odchodź. Pohandlujemy potem.
Deal with it.
Jesteś mój. Nie, nie, wracaj tu.
Panowie?
No co za ucieknie.
Ej, noc już jest, wiecie, ale nie widzę jeszcze mopków, więc spoko.
Nie, nocy jeszcze nie ma. Ten chce książki.
No on chce 11 książek. Czekaj, rozwalę biblioteczki, to się z nim wymienię.
<laughs> O ty!
Poczekaj, ja potrzebuję jakiegoś szmaragda.
Panowie, noc się zbliża.
Nie.
Też mam już miecz.
Gdzie są biblioteczki?
Które?
O, ten chce zboże.
Nie, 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 to jest tylko jak na przykład nie.
Masz zboże, dawaj kolejnego szmaragda.
To ja zrobimy tu się kilka. Tego to się nie da zrobić, o jak się robi diamenty tego.
Nie, w kościele. O, są biblioteczki, tu będzie kilka książek.
Nie da się tego zrobić.
Dzień dobry, przyszedłem was powyludniać. Juhu.
Maciek, ty, tylko ich wszystkich nie wybij, będą potrzebni później.
Do roboty?
Ej, nie widzę jeszcze żadnego mobka i to się chyba nic nie spawnuje, ludzie.
Zespawnij się, zespawnij, człowieku. Noc jeszcze młoda.
No nie wiem, może...
O, ziemniaki.
Dobra, to no następny odcinek wezmę i w server properties sprawdzę, czy na pewno... Czy ja zmieniłem, ale pewnie nie wskoczyło jeszcze.
Pewnie coś zjebałeś.
Nie, nic nie zwaliłem, tylko...
O, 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 panowie, jest kolejna sadzonka czegoś.
Ta, trzeba w server properties... No, trzeba było zrestartować serwa, żeby wyszło. Czekaj, 21 książek. Pohandlujmy.
Co?
Deal with it.
Chodź tu. 21 zboża? Czekaj, mam tyle?
Co to? To ten.
Który chce 21 zboża?
Mam 17. Dam ci 20.
Już nie mogę data, żeby tego budować.
Ej, dwóch tutaj siedzi, dwóch chce ten? 21 zboża, czekaj, ty, a nie, jeden też szmaragda. Jezu, ale...
Panowie, bo ja mam dużo zboża.
Ja mam 17 tylko. Ale na pewno...
Człowieku, ja mam dwa szmaragdy już.
Ja 18, kurde, a potrzebuję jeszcze jeden, to będę miał szmaragdzika.
O, wow, tu widzę kopalnia.
No, już tutaj zaczynam piaskowiec wykopywać.
Zebrałeś wszystkie te zaszczyty.
I idę do kobla.
Ej, kto ma wełnę? A nie, tu białej wełny chcą, wiesz?
Ja mam dużo wełny.
Ale białej chcą.
A ja mam mączkę kostną, to się ją rozjaśnia.
A czy...
Ta?
Tak?
No, tylko... Czekaj, biorę.
Czy ty chcesz pszenicy, a ty za szmaragda dasz nam
Okej.
Ej, co jest?
chleb?
Ja nie mogę jej rozjaśnić.
Eee,
Dobra, tutaj skończymy pierwszy odcinek. Jak się podobało, to łapkować. Do widzenia.